Zadanie numer dwadzieścia osiem. Kolejne zadanie, tym razem w miarę łatwe. W miarę łatwe, bardziej takie kreatywne, bym powiedział. Bardziej takie, żebyście się trochę wysilili i coś sami, sami wymyślili trochę. Mamy kształt. Ja nie mam tu polskich liter. Mamy kształt. I w tym zadaniu numer dwadzieścia osiem e, zadanie to polega na wybraniu, na animacji wybranego kształtu. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, celem mamy takie jakąś kreatywność, będziemy sobie tutaj ćwiczyć. Wybieramy jeden z podanych poniżej kształtów i wykonujemy dowolną, dowolną animację. Znaczy to tyle, że ten kształt może być pierwszą klatką, ostatnią albo jakąkolwiek klatką w tej animacji. Ten kształt może być prosty, czyli może być sam outline, może być tak jak te kształty są narysowane z wypełnieniem, czyli możemy sobie użyć takiej, a możemy sobie nadać jakiś sens temu kształtu i w obrębie tego kształtu, używając jakby całego tego kształtu, narysować jakiś, jakiś obiekt, który będziemy, który będziemy animować i wtedy ten obiekt będzie, będzie naszą animacją, klatką naszej animacji. Wypadałoby pamiętać, żeby to nie był zbyt skomplikowany obiekt, żebyśmy sobie, żebyśmy sobie nie zrobili krzywdy. Nie chcę tutaj dawać rzeczy typu to musi być cykl albo coś takiego. Chciałbym, żebyście tu mieli jak największą, jak największą dowolność. Może być jakiś efekt specjalny, może być jakiś przedmiot. Z-, z-, zależy, co tam zobaczycie w tych, w tych kształtach. Narysowałem tych kształtów dziewięć, mi się wydaje. I, i tyle. Chciałbym, żebyście sobie wybrali jeden z tych kształtów i żeby jeden z tych kształtów był którąś klatką w waszej animacji. Oczywiście zakładam, że to nie musi być wasza klatka animacji, tylko waszą klatką animacji może, nie chcę was, nie chcę wam sugerować. Tylko to, co wewnątrz tego kształtu narysu-, na-, narysujecie. E, tak bym chciał, żeby to, żeby to wyglądało.